No dobrze, zobaczmy. Jakieś wiadomości się pojawiają. 8:19. Co? Aż aparat nie chce wyostrzyć, bo oczy mu się krwawią. Kawa ma czekać? To ja, kurwa. Od 5 nad ranem czekam z tym całym kramem na tego młodocianego gwiazdora honduraskich filmów porno, bo zgodził się wziąć udział w wyprawie za darmo. I jeszcze przyjeżdża PKS-em, czyli podpoznańskim karłowatym samojezdem ze skrzyżowanymi jajami i myśli, że ja będę tak po prostu do tego wchodził? Ale mam coś dla niego. Żeby na Bałkanach był szacun, musi być odpowiedni znaczek. Nie będzie nam Toyota mówić, jak mamy żyć na Bałkanach. Adik. Także szmaciarzu, złodzieju, prywaciarzu, ruchy. Bo się mnie chce już burka i graszewinę. A tu czekam. A, i patrzcie tego. Taki niby bogol. To się wozi z skrzyżowanymi jajami. A tu mu obuwie trzeba brać, bo nimo. Buty nimo. Namiotu nimo. Śpiwora nimo. Materaca nimo. Nawet krzesła nimo. Żarcia nimo. Kuchenki nimo. Kosmetyczki nimo. No nic nimo to malepeta. Ale nie, będzie się woził, pokazywał, że to panisko jest. Czekaj. Będziesz całował ten pierścień, jeszcze zobaczysz. Bez pocałowania nie jedziesz, szumaciarzu.
Just then.
Dzień dobry.
Już?
Już.
Cały pierścień za spóźnienie.
Idź pan. Jakie spóźnienie?
Człowieku,
Jestem dokładnie tam, gdzie chciałem, wtedy, kiedy chciałem. Już?
my z Szymonem bylibyśmy już u Węgra i jedli gulasz.
No ale nie ma tu Szymona, no.
No nie ma go. A czemu go nie ma?
To co? Bo nas nie lubi.
Nie. Ja myślę, że sprawa jest trochę inna. Ja myślę, że chodzi o samochód. Myślisz?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Ściągnij tę kietę, bo wygląda jak...
Ale czekaj, czekaj, bo jeszcze
Nie pasuje ci znak dolara.
to zobaczmy. O Boże. Serio? Na pewno tym chcesz jechać?
Już? Kawa gdzieś moja.
Już miałeś kawę na śniadanie, widziałem. Patrzcie tego. Przyjechał ten aktorzyna tych honduraskich filmów porno klasy Z. Przywiózł se kurwa jakiś...
Klasy X.
Co to w ogóle jest za... Ta Tatra jakaś jest? Patrzcie, ile ma ekranów. Tu ma pokazane, gdzie jechać, tu ma pokazane, gdzie jechać, tu ma pokazane, gdzie jechać, a potem się okazuje, że sam nie wie, gdzie jedzie.
Bo to jest tak, że im człowiek bardziej nieogarnięty, tym ma więcej ekranów i tym jest bardziej nieogarnięty.
Aha.
To jest taka właśnie logika. Mam nadzieję, że zrozumiałeś przekaz.
No to... No to cieszę się, że będę mógł się od ciebie czegoś nauczyć, bo Szymon akurat, jak wiesz, nie mógł pojechać, bo po tym powrocie, <clears throat> który w zeszłym roku mieliśmy TransBałkan, to poszedł na chwilę do pracy i zapadł w śpiączkę. To był szok dla niego. Wiesz, że Szymon nie lubi pracować, nie?
Słyszałem, tak, mówił.
No i w związku z zaistniałą sytuacją, no, trzeba było kogoś wynająć. I szukałem, szukałem i ty byłeś najtańszy po prostu, czyli za darmo.
Padło na mnie.
Za darmo.
Aż.
Ale dobra.
Zawsze się dam wrobić.
Ale dobrze ci z oczu patrzy, chociaż masz okulary, także może coś z tego będzie. No. Nasi telewidzowie nie są wybredni.
Ja wiem. Każdy, kto ogląda twój content, to jest mało wybredny.
O ty mały!
Dlatego masz takie sukcesy na YouTubie.
Tak, sukcesy przez U zamknięte. Lecim, pany, ze skrzyżowanymi jajami, ale będzie wstyd. TransBałkan 2x25 niniejszym uroczyście otwieramy. A czym to się skończy, to my akurat dziś wieczorem już wiemy, a wy dowiecie się.
W odpowiednim momencie.
Tak jest. Zatem widzimy se.
Dzień dobry się z panem u Słowaka. A tak w ogóle to...
Dobry dzień.
Tak jest. Tak w ogóle to chcielibyśmy <clears throat> zapytać pana, bo pan ma taką, słyszałem, fajną ksywę, Jacques Szparakues?
Pierwsze słyszę.
Pierwsze słyszę? A jak do pana mniej więcej tak?
Panie Karolu, obecnie na fali.
Panie Karolu. Dobra. Panie Karolu, to witamy u Słowaka. Coś pan opowie naszym telewidzom o Słowacji, bo pan, słyszałem, dużo podróżuje też.
Kurczę, podobno mają dobre piwo, ale nie piłem.
O. No ale to...
I mają podobno Tatry też fajne, ale nie byłem.
Ale mają też Tatry takie te samochody. No więc witamy u Słowaka. Czekają nas nudy tranzytowe, ale w słusznej sprawie. Lecimy do Chorwata. Się, a może i Bośniaka? Zobaczymy, co pan Karol wymyśli.
Nasz tegoroczny TransBałkan 2x25 zaczynamy tradycyjnym, nudnym autostradowym tranzytem przez Słowację oraz Węgry.
To jest chyba ten booking, który zarezerwowaliśmy, nie?
Tak.
Kilka dni temu w Kaszmirze doszło do zamachu.
I dobro doszli u Słoweniu.
Antyindyjskie zamachy w tym regionie nie są rzadkością, ale tym razem skala i cel tego zamachu specyficzny.
Krótki, bo krótki odcineczek. Tniemy autostradę boczkami i wlatujemy do Chorwata, a u Chorwata będzie sałata?
Zaatakowani zostali nie tyle żołnierze, jak zazwyczaj jest, tylko turyści. I miejsce też jest nieprzypadkowo, to jest bardzo turystyczne, bo Kaszmir też może być miejscem, mimo że nam się jawi jako
I coś do jedzenia. Sałata to wiesz.
No jak?
miejsce
Zdrowo się odżywiamy przecież.
Pljeskavica plus sałata. O, to jest bardzo zdrowe.
Kaszmir jest w ogóle przepięknym regionem, który przyciąga bardzo wielu turystów, nie tylko z
Jest białko, jest błonnik. Tak trzeba jeść.
Tak mówisz? Dobra, no ja ci ufam, bo ty wiesz, lepiej się znasz na tym.
Azji, ale też z Europy. Szczególnie w zimie, dlatego że ludzie wydają się często dla turystów bezpieczniejszym wyborem niż
Jestem w końcu magistrem. Nie to co ty.
Ho, ho.
Pakistan. Do polskiej Kaszmiru jest niewielka wycieczka.
No, panie, kolejna granica dzisiaj na trasie.
Zajmuję się tą tematyką i powiedziała, że to jeszcze
Tak bywa. Człowiek jeździ, człowiek mija granice.
Ile żeś już tych granic pokonał dzisiaj, panie?
kilku lat o Pakistanie po prostu upadnie.
No ja nie wiem.
To były takie teorie, że on się usprawnił zostanie w takiej rozbiorze zostaną zrobione, że
Jestem w Unii, jestem w Schengen, żadnej.
I tak to powinno wyglądać, prawda?
każdy kraj sąsiedni weźmie sobie kawałeczek,
Tak.
A tak na poważnie...
Pakistan zniknie tak albo zostanie w takiej wersji Kabubowej.
Chorwacja też Schengen, więc też jedziemy.
Tak, czyli na przykład, że Afganistan weźmie Pasztun, Pasztunkhwa, Iran Beludżystan, Pendżab zostanie miejscem.
Dobro doszli u Chorwacku Republiku i to na dziś będzie finish. Panie!
Co jest pan?
Panie, co jest z tym to spierdoliną? Gdzie jest jaki comfort zone?
Jak gdzie?
Włączaj pan! Kurwa! O Jezu! O Boże! Matulo kochana! Ratuj to! Co tu się dzieje? O Jezusie chuje! O Boże! O Matulo! Szymon! Szymon!
Kurwa, nic nie widzimy.
To było szybę wyczyścić.
O. No i proszę sobie, panie kochany, za miejsce se pan wybierz. Jedźmy gdzieś tam dalej, nie?
Moments later.
Pod wieczór docieramy do zaplanowanego miejsca biwakowego naszej eskapady i tradycyjnie padamy w objęcia ulubionego chorwackiego trunku, celebrując wreszcie tak długo wyczekiwany wyjazd. Pierwszy dzień za nami. Pogoda dopisuje, więc siedzimy jeszcze chwilę, delektując się nowo rozpoczętą przygodą, po czym padamy do snu ukojeni szumem pobliskiej rzeki.
Będzie się pół godziny teraz ustawiał. Już? No powiem tak. Jest mega w p***czkę.
The next morning.
No i <clears throat> dzień dobry się z Państwem u Chorwata. Odgłosy, które Państwo słyszą w tle, nie są zaskakujące. Napój bogów już się parzy. Jeden z bogów, Bóg Słońca, już wstał, a tam spoczywa jeszcze Bóg ciemności, rozpaczy i szant. Tak, słuchałem wczoraj szant. A wiecie, jak bardzo je kocham. Także to będzie bardzo udany wyjazd. Uwielbiam szanty. Uwielbiam podróżować tą łajbą, tym krakenem, tą szarą perłą. Ech. Kierowniku złoty, dobrodzieju kochany.
O fuck.
Miło cię widzieć. Jak noc minęła?
Zimno było.
Zimno. No w Chorwacji zimno jest.
Jeszcze zima.
Zima, no.
Gdzie moja kawa, złodzieju?
Ja już wypiłem swoją, a ty to nie wiem.
Godzina na zegarze 9:30 i chcielibyśmy Państwu pokazać, jak wygląda składanie cygańskiego taboru u młodocianego gwiazdora honduraskich filmów porno. Ponieważ składanie jego taboru trwa mniej więcej od godziny 7:30 i na razie mamy postęp w postaci tego, że wyszedł z namiotu. Elegancko. To twoje jaja tak chrupią?
Zawsze.
Można je wyłączyć lepiej?
Jaka postaci?
Myślę, że tak.
Plan tegorocznego wyjazdu zakłada uzupełnienie kolejnych białych plam, tym razem na Adamowej bałkańskiej mapie.
Czemu Adam się zatrzymaliśmy?
Bo myślałem, że Szymona gdzieś tutaj znajdziemy, wiesz, bo jest motopompa, a on lubi właśnie, wiem, że motopompy i pompy ręczne i w ogóle.
A to nie jest jego? To jest chyba jego, nie? Zetor.
Chyba poprzedni model, wiesz?
Aha, dobra, czyli Szymon ma już ten nowszy, taki z tymi wszystkimi bajerami już, tak?
Bajerami ma, tak. Z zawieszeniem od taczki, z przeciekającym dachem, te wszystkie nowinki, co Jeep na przestrzeni 100 lat wprowadził.
Kurde. Kurde. Ale bogol, nie?
No słuchaj, no się gra się ma.
No dobrze, to my się dalej toczymy w tym biednym, skrzyżowanym jajem. Ble. Góry pikne, panie. Przed nami tym razem ominiemy? Nie, będziemy się tam zagłębiać. Nie wyobrażam sobie, jak ludzie jeżdżą na MTK. Takie przerośnięte Skody.
Choć jak już kiedyś wspomniałem, Chorwacja wciąż zachwyca, to na dziś ponownie potraktujemy ją nieco po macoszemu, ale z należytymi honorami. Musicie bowiem wiedzieć, że zaplanowaliśmy dla niej jeszcze specjalny występ w tegorocznej wyprawie. W drodze na zaplanowany na dziś kemping w Bośni poganiamy nieco łapczywą V8 Land Cruisera górskimi przełęczami.
Adamowi się chyba nie podoba, że siedzę za kierownicą, bo poszedł na mszę. Chyba się coś tam modli, żeby już to się skończyło.
Żebyś przez te słupki widział, żebyś nie skosił jakiś.
No, a my tutaj z mastodontem w takich zaiste pięknych okolicznościach przyrody wijemy się powoli w kierunku Bośni. Na razie jeszcze asfalty, ale musicie przyznać, że w niczym to nie przeszkadza. Jeśli jesteś na Bałkanach i jest plastikowa butelka, to oznacza tylko jedno, że tam na pewno nie jest woda. A Adam jest pro, także tak się pije rakiję na Bałkanach.
Dobra.
Zacnie.
Ale kto śpiewając hymn logicznie analizuje jego słowa?
Szymon! Do ciebie mówię. Zjeżdżaj tym Zetorem, kurde. No blokujesz cały ruch, chłopie, no.
Przełknęliśmy zmianę odwiecznej tęsknoty na dwutysiącletnią, zwrot Am Chofshi Be'arceinu, wolny lud naszej własnej ziemi.
Że utrapienie z tym Ancymonem, nie? Boże, Szymon.
To są wszystko bardzo słuszne zwroty, tyle tylko, że z tekstu hebrajskiego rozrabiaki nazwany otrzymali miano mistrza.
O, postarzałeś się, chłopie, trochę. O, chyba ci nie służy ta praca. Szojca dzieci robi.
A zamiast być Piotrowi Wielce wdzięcznym, uwierzyli, że samo Władysława, Lutera, niemalże wcięsła wariatką tego samego. Acz można sobie też wyobrazić, że wszystkie biznes właśnie wyższego w każdym razie
Trójeczka. No kto tu hamuje na takiej drodze, człowiek?
hebrajskim językiem nie do przyjęcia. No publicznie mogli się awanturować, a rozumiecie swoje śpiewali. Później się zresztą okazało, że lamentowało ustawy nakazujące.
W okolicy Zagrzebia wijemy się malowniczymi drogami Parku Przyrody Medvednica, który za każdym razem zachwyca nie tylko malowniczo krętymi drogami, ale pozwala z południowej strony przełęczy podziwiać wspaniałą panoramę na stolicę Chorwacji.
Swoje tradycyjnie jest poinformować, do tego się, że
No nie.
rzeczy, i ja bym powiedział, że one częściej były bardziej radykalne niż mamy Militarnie i tak naprawdę. Ona ma dla nas znacznie
Herzlich willkommen to Zagreb.
Ukrainy.
No nie, kurwa, nie
Bezpośrednim zapalnikiem były wydarzenia, które już tutaj omówiliśmy.
No to cicho, żeby siadać. Proszę, ładny widoczek na twierdzę.
Przede wszystkim to, że Kijów zaczął otwarcie mówić o chińskim wsparciu
Zrobię zdjęcie i jadę dalej.
More moments later.
w Azji były bananas i w drugą stronę, że rozstrzygnięcia wojny na Ukrainie będą wpływały na Azję. To jest taki, ale mam wrażenie, że akurat w administracji Trumpa ta teza nie jest tak mocno zagnieżdżona. Dzisiaj Amerykanie się kłócą, czy tak naprawdę jest, czy to są publikacji Trumpa.
No to złapanie tych ukraińskich żołnierzy to był pretekst tak naprawdę do tego, żeby pójść z takim bardziej
Z punktu widokowego niespiesznie meandrujemy w dół przełęczy Sljeme w kierunku Zagrzebia, by po przedarciu się przez miasto niechętnie, ale strategicznie nadrobić nieco kilometry fragmentem autostrady.
W pierwszym rzędzie to nie obudziło we mnie.
25 maja 2x25 i
Pamiętam, siedziałem ja i Oliwier Janiak i myśmy byli w cudzej krwi. I walczyłeś naprzeciwko znanego z gangu Albanii rapera Popka,
co to się dzieje? Czemu my jedziemy autostradą?
No ty prowadzisz, ja nie wiem.
który mówiąc wprost ma opinię szaleńca.
Powiedziałeś, że się boisz przez góry, to jedziemy autostradą.
Nie miałeś takich obaw? Ja podpytywałem, jak był u mnie kiedyś Tyson, czy to prawda, że on
No dobra, no ale musiałeś to wszystkim opowiadać teraz.
No przepraszam.
wystraszył Gołotę, mówiąc mu na ucho, zabiję cię dzisiaj.
No będą się ze mnie śmiali, że się boję gór, no. Ja się boję takim autem jeździć po górach, Adam, no.
I w ten sposób zabrał mu nerwy. Nie bałeś się, że Popek to jest szaleniec i może zrobić z tobą rzeczy, które nie zawsze mieszczą się w definicji odgryzienia.
Kurde, to naprawdę jest niemiłe, żeby wszyscy o tym wiedzieli. To miała być nasza tajemnica, no.
Nie myślałem o tym, ale powiem ci, że to jest właśnie to, co
Miałeś nikomu nie mówić. <laughs> I teraz mi będzie przykro.
można było mnie nie lubić. Niektórzy tam nie lubili mnie z wiadomych wam przyczyn, ale potem po tej walce podeszli do mnie, że szacunek
Co ja mogę?
No
No
i
szukania akceptacji, tak.
cóż, panie Adamie, na
No i akceptacji.
Obronny taki pancerz?
horyzoncie majaczy nam już Bośnia.
Nawet tak, nawet to tak pomyślałem sobie.
No wreszcie, Jezus, ile można jechać do Bośni, chłopie?
Mówię, kurde, może ten człowiek tylko dlatego tam był taki, żeby po prostu przeżyć wśród tych rówieśników.
Ja chciałem prowadzić, żebym wczoraj tutaj dojechał.
Ale poczułeś taki wstyd, że tak oceniłeś
A nie, to wstań, przerwę, daj jeść, daj pić.
Tak, to bardzo
kogoś?
Siku chcę, kupę chcę.
poczułem wstyd, że go tak skreśliłem
Ciągle stoją coś, raz jedziesz jeszcze jak ten.
i jak wtedy takie ośrodki traktowałem, jak chyba mówię,
To mam ci pokazać spalanie? Mam ci pokazać spalanie?
11. Jak ja
No.
znaczy nie wiem, jak to traktowałem, jakby trochę, wiesz, to teraz po tym
jechałem, było 7.
Chyba 7 galonów na 100 metrów.
że mam taką misję.
Zrobiło się serio, więc trochę też
Boże.
Tak właśnie było.
szacunku dla twojej historii i twojego niekłamanego wzruszenia.
Szymon, wstawaj już od tej śpiączki, bo już naprawdę po prostu...
Muszę zadać inne pytanie z innej bajki. Co się najlepiej sprzedawało w Rosji?
O Boże.
Dżinsy, lornetki, papierosy, <laughs> aparaty czy uran?
Rzeka Una.
O matko, serio?
Ostatni bastion bośniackiej
Mamy takie wejście.
Słuchaj, pierwszy raz jak papierosy przywiozłem,
rzeki.
Dużo? To były tiry?
to były takie czasy, że jak pierwszy raz przywiozłem papierosy.
Tam właśnie dzisiaj się zadokujemy.
Miło się mam nadzieję. Tak, i słuchaj, przywoziłem pierwszy raz papierosy, pamiętam jak celnik pierwszy raz zapytał się, nie udało się sprzedać?
Nad Uną.
Ostatnie kilometry po tym odcinku Chorwacji pokonujemy wzdłuż granicznej rzeki Uny, by późnym popołudniem dotrzeć w końcu na bośniackie przejście graniczne.
Czy miałeś jakiś taki kontakt, że mogłeś zaobserwować?
Tak, byłem bardzo blisko.
No, ostatnie kilometry po chorwackiej stronie, a tam po bośniackiej już bailando.
Czewapi!
Ćevapy, barany, ajwary, cibule słodkie, a nie gorzkie tak jak u nas.
Błyskawice! Tak jest. Tak jest.
Cieszysz się?
Bardzo. Ale już mogę być na miejscu.
No mógłbym, ale potem będziesz krzyczał, że spalanie duże i w ogóle ciągle na mnie krzyczysz. No, nie lubię z tobą jeździć, bo stresuję się. Adam, bo tak już 1,5 kilometra do granicy, coś masz do oclenia?
Tak, ciebie.
No to mamy problem, bo Szymon też mnie miał i wylądowaliśmy na osobistej. A ja drugi raz nie chcę przez to przechodzić.
Ale już mnie to nie obchodzi, no sobie wylądujcie drugi raz. No, na pewno ja nie wyląduję.
Mhm. Dzień dobry się z Państwem u Bośniaka. Ekipa się powiększyła o motocykl. No tutaj ten
Cygański rydwan.
cygański rydwan w pierdolu się nie zmienił. Kierownik się nie zmienił. Zarówno wycieczki, jak i ten. No i co? Rozbici. I zaczynamy. Towarzystwo jest.
Drugi dzień szczęśliwie i owocnie za nami.
Używaj ty.
Teraz czas na bośniacki epizod, ale o tym już w następnym odcinku. Dzięki za wspólne oglądanie i do zobaczenia w kolejnej części.